Witam wszystkich Państwa, witam wszystkich widzów, mieszkańców Krośniewic, Guzikowski Miłosz. To niedzielne popołudnie deszczowe, tak na spokojnie po raz kolejny wezmę yy, po prostu pod analizę temat rozkładania herbicydów yy, przez Urząd Miejski, być może przez Miejski Zakład, ale zobaczymy. Na terenie po prostu w, na tych terenach, w których, za których utrzymanie odpowiadają, tak, Urząd Miejski i Miejski Zakład. Z tego co wiem, rozmawiałem z dyrektorem, to tutaj to utrzymanie zieleni spoczywa w tym roku na, na Urzędzie Miejskim tylko i wyłącznie. Także skupimy się na Urzędzie Miejskim w tej chwili. Drodzy Państwo, przypomnę posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, które się odbyło dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest ponad rok temu. No i tutaj w składzie, ja ten skład pokazuję Państwu, żeby, nie będę go wymieniał, każdy sobie może to przeczytać. To jest sześciu członków komisji, pani burmistrz, pani Chmielecka przewodnicząca, no i wszyscy, jak widzimy, którzy, którzy brali udział w tym spotkaniu. W obecności no, dwunastu ludzi była rozmowa na temat, rozmowa, to była rozpatrywana petycja. Ustanowienie w drodze uchwały Rady Miejskiej całkowitego zakazu stosowania w przestrzeni publicznej miasta i gminy Krośniewice herbicydów, fungicydów oraz pestycydów. Tu wyjaśnię, herbicydy są od, od chwastów, fungicydy od grzybów, a pestycydy od no, małych żyjątek zabijania, tak? Zwalczania. Jako substytutu do pielęgnacji trawników i utrzymania terenów zielonych przez Urząd Miejski w Krośniewicach, Miejski Zakład Gospodarki i Miesz- Komunalnej Mieszkaniowej, Gminne Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w Krośniewicach, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, yy, także Przedszkole Miejskie, Szkołę Podstawową numer jeden i Liceum Ogólnokształcące. I tego dnia, tu punkt drugi był omawiany, zorganizowanie i sfinansowanie badań dla młodzieży zamieszkującej gminę Krośniewice uczęszczającej do, do przedszkoli, szkół podstawowych oraz średnich na obecność glifosatu wraz z badaniem Organix Gastro określającego poziom oraz obecność herbicydów w moczu, mowa o glifosacie, wraz z analizą dysbiozy jelit, jaką ten herbicyd wywołuje. Na mocy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, czyli na mocy ustawy, to nie było jakieś moje widzimisię, tylko to było podparte w przepisach. Ta ustawa o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, Urząd Miejski w Krośniewicach, jak i każdy urząd miejski, tak, no jest odpowiedzialny za jej realizację, więc jest to zadanie.
I teraz tutaj dalej było tam jeszcze w kwestii wyposażenia pracowników fizycznych w, w, no, w środki B H P i tak dalej, ale to już, to już pominę. Drodzy Państwo, ja sobie to pozakreślałem, te mniej ważne, te mniej ważne kwestie będę pomijał, żeby ten film nie miał znowu ze czterdzieści minut długości, żebyście go mogli po prostu z, ze spokojem obejrzeć, żeby nie było za, za długo. Katarzyna Erdman poprosiła o konkretną nazwę środka, o którym jest mowa w petycji. No ja powiedziałem, że jest to glifosat, jest to środek czynny i znajduje się w środkach pod różnymi nazwami handlowymi. Są to Roundup, między innymi Agrosar. Jest tego bardzo dużo. I tutaj pani Katarzyna Erdman powiedziała, że hipotetycznie można zakazać, no nie hipotetycznie, tylko praktycznie, od razu tutaj wtrącę, można zakazać używania tych środków poprzez uchwałę, ale nie można zakazać sprzedaży takich środków. Tu nie chodziło o to, żeby zakazywać w całej gminie, tylko tam było szczegół-, szczegółowo wymienione w, na terenie publicznym i na terenie jednostek podległych. Każdy będzie mógł to kupić. Dodała, że jeśli ktoś dopuścił te środki do sprzedaży, to musiał przygotować odpowiednie etykiety, instrukcję użytkowania oraz wskazówkę, na jakich terenach środek może być używany. Ja się tutaj skup, skupmy się tutaj na naszej gminie, a nie rozmywajmy problem poza granice gminy. To tak, tak na ten temat mogę dzisiaj powiedzieć, po głębszych przemyśleniach. Pani Katarzyna Erdman powiedziała, że pan Miłosz Guzikowski we wcześniejszych wypowiedziach użył nazwy handlowej środka Agrosar. Zapytała, czy przeczytał ulotkę. No ja, jej, ja nie muszę znać wszystkich ulotek. Yy, zaproponowała, by wspólnie przeczytać ulotkę. Chmielecki przeczytał na głos. Zapytał panią, ja zapytałem, czy zdrowie mieszkańców jest dla niej ważne. Tak, to było właśnie ta ulotka, z tego co pamiętam, ona dopuszczała używanie, ale na chodnikach, przy określonych warunkach, tak? Przy, przy przestrzeganiu przepisów ustawy o środkach ochrony roślin, przy odpowiednim zabezpieczeniu pracownikach, pracownika. I teraz no ja się pytam, czy można chodniki utrzymywać w inny sposób, można herbicydami, ale ja się pytam, czy dla pani burmistrz jest zdrowie mieszkańców jest ważne? No odpowiedziała pytaniem, czy została złożona petycja do ustawodawcy o zakazie sprzedaży tego środka. Proszę państwa, ja yy, się nie porywam z motyką na słońce do ustawodawca, no to jest Sejm, Senat, tak? Yy, prezydent też ma inicjatywę ustawodawc-, ustawodawczą. Tam, żeby się z czymkolwiek przepchnąć, to sto tysięcy ludzi jest mało, bo te, tego typu petycje Ze znaczną liczbą podpisów, tak, ludzi, którzy popierali, no, trafiały do tak zwanej zamrażarki. Więc tutaj mamy kolejny przykład, jak pani burmistrz rozmywa problem, rozwadnia go, tak żeby po prostu z, z ten kierunek działań odsunąć od tego, żeby, żeby on po prostu w urząd nie trafiał bezpośrednio, tylko do, odsyłam je do ustawodawcy. Ale tutaj mamy napisane jawnie, powiedziała, że hipotetycznie, praktycznie można zakazać używania środków poprzez uchwałę. Wystarczy do tego, proszę Państwa, nie, nawet nie musi być uchwała Rady Miejskiej, wystarczy zarządzenie burmistrza do dyrektorów placówek, jednostek podległych. Wystarczy, ale to trzeba wiedzieć o swoich kompetencjach. I teraz yy, pani Anna Chmielecka, przewodnicząca Rady Miejskiej w Krośniewicach, zwróciła się z pytaniem do pani burmistrz. Zapytała, czy w tym roku były kupowane środki, o których dziś jest mowa. dwudziesty czwarty. Zaprzeczyła. Powiedziała, że gmina nie stosuje na ten moment oprysków. Ale my to sprawdzimy, drodzy Państwo. Będziemy wszystko wiedzieć. Następnie yy, pani Chmielecka stwierdziła, że glifosat jest problemem całej Polski, czyli wiedzą o tym, że to jest problem. Okres wakacyjny nie jest odpowiedni na przeprowadzenie badań, ponieważ nie ma teraz kontaktu z rodzicami i dziećmi. No i tutaj była, tutaj była rozgorzała dyskusja właśnie na ten temat, jak to zrobić, jak to przeprowadzić, te badania i tak dalej. No tutaj chodziłoby o to, no na pewno dyrektorzy szkół musieliby o tym wiedzieć, to trzeba by było zorganizować, tak, w zgodzie z ustawą, z, z zachowaniem wszelkich procedur. To na pewno nikt by nie pobierał tutaj nic od, od po prostu od osób badanych, tylko to by pewnie zostawiane jakieś były próbki w odpowiedniej instytucji medycznej, tak, w laboratorium i tak dalej. Czyli podmiot profesjonalny by musiał się tym, no, finalnie wykonać te badania. Za wiedzą i zgodą oczywiście rodziców, tak, za aprobatą tej inicjatywy. No, wszystko jest do zrobienia, tylko trzeba chcieć. No i tutaj właśnie padło, że no, tam będą rozmowy podjęte jakieś z dyrektorami, trochę nie wiedzieli, jak się za to wziąć, ale jakieś, jakieś deklaracje, no, no widać tutaj, że stwierdziła pani przewodnicząca, że no to się później, jak już będą dzieci w szkole, rodzice będą, to się będzie rozmawiało. Tak? No i na tym się skończyło. I tutaj dalej mamy, proszę Państwa, to był dalszy. Ta petycja była później drugi raz jeszcze ten punkt o rozpatrzeniu skargi w sprawie całkowitego zakazu, tak?
Używania pestycydów jako substytutu. No tutaj napisałem, trochę się będę powtarzał, ale to nic na to nie poradzę. No takie były rozmowy. Dodałem, że w miejscu używania, że miejsca używania wymienione są szczegółowo i chodzi o Urząd Miejski, Miejski Zakład, Gminne Centrum, M O P S, M G O P S, yy, Miejskie Przedszkole w Krośniewicach, przepraszam, yy, Szkołę Podstawową i Liceum. Yy, Powiedziałem, że dostałem wniosek dowodowy w tej sprawie. To jest ten protokół kontroli. I tutaj dopiero będziemy dalej rozmawiać jeszcze na ten temat. No tutaj przewodniczący powiedział, że składa się skarga z czterech punktów, więc chcę rozłożyć na cztery podpunkty i przegłosować. No i tutaj radna Helena Wódzka, to jest członek komisji, zapytała, jaki jest sens zaprzestania pryskania na ulicy Kolejowej, jeżeli kilkanaście metrów dalej są ogródki działkowe, gdzie wszystkie środki, o których mowa, są stosowane. No ja stwierdziłem, że na ogródkach nie ma wzmożonego ruchu, na wymienionych ulicach, które są miejscem publicznym, ruch jest znacznie większy. To są ciągi komunikacyjne. Dodałem, że chodzi o to, by zmniejszyć ilość glifosatu, która może przenikać do naszych organizmów. Powiedziałem, że wierzę, że urząd nie stosował już tych środków od momentu mojego strucia. Jednak po mojej interwencji miejski zakład nadal używał herbicydu, to wtedy chyba na Kwiatowej. Tam było coś innego używane, nie pamiętam, ale już to nie był na pewno glifosat. Była tabliczka, że jest rozkładany herbicyd, była taśma. Także to coś tam nauczyłem. No i teraz na białym koniu wjeżdża nasz rycerz Krzysztof Urbański, zastępca burmistrza Krośniewic. No pan, pan zastępca powiedział, że kontrole przez Wiorin z oddziałem w Kutnie zostały przeprowadzone na, na mój wniosek, tak? To, to nie ma czego ukrywać, to wszystko ja to rozpo-, rozpętałem. Przedmiot kontroli przez pracowników tego oddziału był określony w oparciu o pisma. Dodał, że stwierdziłem, że nie wszystko zostało skontrolowane. To, to jest jakieś tam wyssane z palca, ale urząd i zakład komunalny nie miał na to wpływu. To, aha, to już wiem, o co chodzi. To ja wtedy powiedziałem, że gmina, z tego co pamiętam, nie została skontrolowana, bo ja o to nie wnioskowałem, więc czy została z urzędu podjęta kontrola, nie wiem. Ja nie mam tego protokołu, a pan burmistrz to no, odwrócił kota ogonem, ale mniejsza z tym, już tam nie będę się tutaj... Eee, tu, tu, z uwagi, że się nawdychałem tego glifosatu, do tej pory nie udowodnił, że konkretnie z opryskami związane było jego wylądowanie na pogotowiu. No tu są, tu, tu są brednie pana wiceburmistrza, on się zajął, z, zaczął zabierać głos, nie zapoznawając się w ogóle z materiałami, jakie, o jakich jest mowa, to wszystko było udowodnione, co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości, wszelkiego rodzaju badania i tak dalej. Tutaj wołał o kartę Ze szpitala dostał wszystko i, i tak dalej. Swoją retorykę pokrętną utrzymywał. Proszę Państwa, z protokołu przeprowadzonego przez upoważnioną komisję i pracowników z odpowiednimi... Dobra. A, w żadnym miejscu nie jest napisane, że opryski były robione nieprawidłowo. Albo ich stosowanie... Ja tu zaraz Państwu przeczytam w protokole wszystko. Teraz sobie uważnie. W żadnym miejscu nie jest napisane, że opryski były robione nieprawidłowo, albo ich stosowanie miało wpływ na pogorszenie stanu zdrowia mieszkańców i ulic. No, wpływu na pogorszenie stanu zdrowia mieszkańców i ulic może i nie miało, no na, na mój miało na pewno. Kary, które zastosował ten inspektorat wobec pracowników, wynikały tylko i wyłącznie z tego, że nie mieli odpowiednich papierów, czyli upoważnienia do wykonywania tej czynności. No i teraz zapamiętajcie. Albo ja od razu przejdę do tego protokołu. Cel kontroli: zapobieganie zagrożeniom wynikającym z zastosowania środków ochrony roślin. Teren miejski, trawnik, chodniki, obecność stref ochronnych, to, to te rzeczy były podjęte, yy, wobec tych rzeczy była podjęta kontrola. Czyli obecność stref ochronnych w miejscu kontroli lub w jego bezpośrednim sąsiedztwie. I co my tu mamy dalej? No, tutaj tam jest napisane, jak ta ewidencja była prowadzona i tak dalej, co gdzie było kontrolowane, ale to pominę. Zastosowano środek ochrony roślin w sposób stwarzający zagrożenie dla zdrowia ludzi, zwierząt lub dla środowiska, nie uwzględniając zniesienia środków ochrony roślin na obszary lub obiekty nie będące celem zabiegu. Czyli yy, ruda krecha obok krawężników piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści centymetrów w kierunku yy, trawnika to jest rzecz niedopuszczalna. Możecie sobie pochodzić po Krośniewicach, to zobaczycie yy, rude krechy wokół chodników i wokół dróg. Będziecie wiedzieli, że tam były herbicydy. Tak? I całe chodniki. Chodniki mogą być, ale no, pytam się, czy zdrowie jest ważne, czy co jest ważne. Dodał, że na dzień dzisiejszy wszyscy mają uprawnienia, a opryski zgodnie z deklaracją pani burmistrz nie są już wykonywane, drodzy państwo. Nie są już wykonywane, ale to w danej chwili nie były wykonywane, ale już w przyszłym roku są wykonywane, tak? Bo, yy, bo ludzie do mnie napisali, do, bo ludzie do mnie zadzwonili, że, że, że jest pryskane i widzę po mieście, że było pryskane. Czyli co? Jesteśmy kłamani przez panią burmistrz i przez pana Krzysztofa Urbańskiego, burmistrz, zastępcę burmistrza. Tak, taką mamy władzę. Proszę państwa, Tutaj mamy siedem osób i to, i to są, to są, to są ludzie, z, y, członkowie komisji, radni, tak, prawnik. Tutaj mamy tak samo y, dwanaście osób. Do protokołu, proszę Państwa, to są, to są protokoły posiedzeń komisji. Y, Bez mrugnięcia okiem jest, jest po prostu kłamstwo. Y, To się wszystko nagrywało tam, tak? No widzicie teraz. Pan Urbański powiedział, że zgadza się z błędami, jakie wystąpiły podczas oprysku. A jednak się zgodził, no proszę. Potwierdził, że oprysk z chodnika dostał się na trawnik i panowie, którzy oprysk wykonywali, zostali ukarani mandatami, ponieważ nie byli właściwie przeszkoleni. Po szkoleniu oprysk nie będzie zahaczał trawnika. No i co? Nie zahacza? No zahacza! Bo to jest właśnie substytut do, używa, do utrzymania. Nie chce się komuś wypielić, nie chce się komuś tego wyciąć odpowiednio, bo to nie ma środków, bo to nie ma pracowników, bo, bo, bo nie wiem, to jakie są tego przyczyny. Chyba głównie o pieniądze chodzi. Yy, I tyle. No to się magiczną różdżką, opryskiwaczem przejedzie i tyle, nie? Wspomniałem, a, że w Urzędzie Miejskim w Kutnie zaprzestano używania glifosatu. Firma Markas zaczęła używać octu, bo ta firma yy, po prostu się zajmuje utrzymaniem yy, no, chodników w Kutnie. Na co pan... No teraz tak. Łapcie, yy, łączcie kropki, drodzy Państwo. Firma Markas w Urzędzie Miejskim w Kutnie za pomocą octu yy, radzi sobie z chwastami na chodnikach, a na co pan burmistrz Krzysztof Urbański mówi, yy, prywatnie próbował używać octu i nie zdaje to egzaminu. No, wie pan, tu chodzi o stężenie być może. Ja nie wiem, czy to jest ocet taki ze sklepu, jaki pan używa do kiszenia ogórów, tak? Czy, czy, czy nie wiem do czego, do, do yy, przyprawiania galarety z zimnych nóżek, tak zwanych, wieprzowych, yy, to, to wie pan, no, może trzeba większe stężenie użyć, tak? Ale, a jeśli to jest ten sam, yy, to samo stężenie octu, no to yy, firma Markas, yy, w firmie Markas to działa, a Krzysztofowi Urbańskiemu nie działa. No i teraz ja się zapytałem, jak były konserwowane chodniki, jak glifosatu nie było. Pan Urbański powiedział, że Roundup istnieje od dziesiątek lat i od dziesiątek lat jest stosowany, więc poprosiłem o podparcie tezy pana zastępcy tym jakimś artykułem albo innymi dowodami. No i tutaj tego nie było. Co my tu jeszcze mamy? A, no tutaj jest jeszcze dalej o tych badaniach dzieci.
Ja powiedziałem, że Roundup to jest nazwa handlowa herbicydu. Dodałem, że by pójść po rozum do głowy, proszę Państwa, pójdźmy w końcu po rozum do głowy i naciśnijmy na tą władzę, bo robi co chce. I tu my nie potrzebujemy wroga. Nas wytrują po prostu, jakby to powiedzieć, urzędnicy, tak? Swoimi decyzjami. Zmniejszyjmy, zmniejszyjmy używanie tego środka w przestrzeni publicznej, zablokujmy jego po prostu używanie. Stwierdziłem, że są miasta, w których wycofano się ze stosowania tych środków. Zapytał, dlaczego nie możemy, zapytałem, dlaczego nie możemy pójść w ich ślady. Tutaj przewodniczący powiedział, że w punkcie drugim wspomniane jest o finansowaniu badań dla dzieci, dla młodzieży, która zamieszkuje gminę Krośniewice. Dodał, że po rozmowie z panią burmistrz doszli do wniosku, że trzeba skontaktować się z Radą Rodziców. To też tutaj w tej, to jest, proszę Państwa, ten protokół tak słowo w słowo nie oddają, troszeczkę zniekształca, ale tutaj też z tego, co pamiętam, pani Chmielecka, no do jakiejś tam konkluzji po prostu też doszliśmy, że y, będzie ten temat rozpoznany i tak dalej. No i teraz Wolski pyta, zapyta, y, kto miałby być odpowiedzialny za zorganizowanie badań dla wszystkich chętnych. No Krzysztof Urbański, zastępca, stwierdził, że zapewne dyrektorzy szkół, bo burmistrz nie może nikogo zmusić. No, tutaj nikt nikogo nie będzie zmuszał. No, jak, jak pan ma takie podejście do sprawy, że albo zmusić, <clears throat> przepraszam, albo nie zmusić, tu nie, tu nie, żadnego przymusu nigdy nad czymś takim, że tak powiem, być nie może. Przewodniczący przeszedł do głosowania. Głosowano w sprawie drugiego punktu, zorganizowanie, sfinansowanie badań. No tutaj zabył, zabył przewodniczący Wolski, przeciw, przeciw był pan radny Michalak, pani radna Ożarek i pani radna Wódzkę. Dobrze? Tak. I teraz, drodzy Państwo, dobra, teraz zapytamy, sprawdzimy te wszystkie informacje, zobaczymy, co nasi włodarze w tej sprawie zrobili. Przez, ja proszę o w trybie dostępu do informacji publicznej przesłanie skanów faktur zakupu środków ochrony roślin w okresie od dziewiątego października, czyli proszę Państwa, tutaj mamy od dziewiątego października, czyli drugie posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, to było dziesiątego lipca. Poprosimy o przesłanie faktur zakupu w tym okresie. Zobaczymy, czy dalej pryskają, czy dalej kupują, czy o co tu chodzi, tak? Bo było mówione, że nie, że, że nie, nie ma w tej chwili i tak dalej na ten czas, no ale widzimy, co się dzieje na ulicy. Poprosiłem o szczegółowe uzasadnienie, dlaczego urząd w dwa tysiące dwudziestym piątym roku stosuje herbicydy do utrzymania chodników, a nie zabezpieczył w budżecie na zakup mini traktora, środków na zakup mini traktora ze szczotką metalową do wykonywania tego zadania, który także może być używany do zimowego utrzymania chodników i do innych zadań. Czyli byśmy mieli, drodzy Państwo, chodniki utrzymane w sposób taki, gdzie ani nam, ludziom, ani dzieci, yy, mieszkańcom, ani zwierzakom żadnym, nikomu nie yy, po prostu nie mogłaby yy, jego zdrowie zostać w jakikolwiek sposób na, naruszone, tak, czy zagrożone. Dlaczego herbicyd jest stosowany poza obrzeżami chodników i dróg w dwa tysiące dwudziestym piątym? Jakie działania podjęła pani burmistrz Katarzyna Erdman, pan zastępca burmistrza Krzysztof Urbański lub pani przewodnicząca Rady Miejskiej Anna Chmielecka w związku z inicjatywą przebadania dzieci i młodzieży uczęszczającej do szkół, przedszkoli z terenu gminy Krośniewice na koszt Urzędu Miejskiego w Krośniewicach? Petycja została, drodzy Państwo, yy, rozpatrzona jako bezzasadna. Nie wiem, to jest trochę dla mnie, ale dobra, nie będę dyskutował z tym. No niemniej jednak yy, ten temat miał być w jakiś sposób rozpoznany, tak? Teraz ja zadaję pytania w tej sprawie, co zostało zrobione. Yy, tutaj. I teraz ile spotkań pani burmistrz Katarzyna Erdman, pan zastępca burmistrza Krzysztofa Urbański lub pani przewodnicząca Rady Miejskiej yy, przeprowadziła z, drodzy Państwo, z radami rodziców. Tu wcześniej jest wyżej z dyrektorami placówek. Proszę o przesłanie kopii protokołów spotkań, jakie się, jeśli się takie odbyły. I teraz pytanie jest jeszcze takie, no bo może dostał ktoś polecenie z gminy, tak, może nie wiem, pani od, zajmująca się w, Wydziałem Oświaty albo ochroną zdrowia yy, dostała polecenie, żeby takie spotkanie zrobić, no to ja, żeby wy, wykluczyć to, żebym powiedzmy ominął pytaniami taką możliwość, to zadaję takie pytanie otwarte, czy w ogóle ktokolwiek z Urzędu Miejskiego przeprowadził jakiekolwiek spotkanie w sprawie badań dzieci i młodzieży na obecność glifosatu w organizmie na koszt Urzędu Miejskiego w Krośniewicach od dziewiątego października do dnia wpłynięcia wniosku. Proszę o kopię protokołów. Tradycyjnie odpowiedzi i skany proszę przesłać na adres skrzynki poczty elektronicznej Miłosz Guzikowski. Oczywiście adresy, znaczy adresy, drodzy Państwo, jak dostanę odpowiedź na te pytania, to to po prostu ją oczywiście udostępnię, jak wszystko. Drodzy Państwo, jeszcze taki apel do mieszkańców. Jak gdzieś będziecie widzieli pracownika yy, jakiegokolwiek urzędu miejskiego czy miejskiego zakładu z, z opryskiwaczem, proszę to do mnie zgłasza, zgłaszać. Jestem na Facebooku. Yy, nie będziemy się godzić na to, żeby po prostu tutaj herbicydy były rozpryskiwane. Dziękuję za uwagę w ten deszczowy niedzielny, w ten deszczowy niedzielny, właściwie już wieczór. Pozdrawiam wszystkich, życzę dużo zdrowia i nie bójcie się tego komentować na internecie. Pozdrawiam.